Cześć wam wszystkim, z tej strony Veeon. Słuchajcie, jak wy to oglądacie, to ja pewnie jestem w szkole, yy, ale to będzie na środę dopiero. Także miłego wam oglądania życzę i cóż, wracamy do strasznych historii na kanale. Trzymajcie się i po pozdrawiam was serdecznie. Miłego dnia. Donośny głos.
To wydarzyło się, gdy byłem jeszcze mały.
Okej.
Wtedy niewiele dzieciaków posiadało komórki, dlatego zawsze gdy chcieliśmy,
Tato, tato, ja chcę komórkę, widzisz? Weź mi kup.
żeby ktoś wyszedł na dwór, po prostu krzyczeliśmy.
Mm.
Miałem jednego kolegę, który miał wyjątkowo charakterystyczny i donośny głos.
Mhm. Okej.
Miał na imię Adam.
Adam, nie powiem co, możecie doko- dokończyć w komentarzach.
Jego głos był tak głośny, że prawie cała okolica go znała.
Hm.
Codziennie około godziny czternastej chodził po okolicy i wywoływał swoich kolegów, aby wyszli się
Mhm. Ej, wychodź!
z nim pobawić. Pewnego dnia jedna z wkurzonych mam odwiedziła mamę Adama i z pretensjami
Kurwa, ogarnij swojego bachora. Bo kurwa drze się na całą okolicę.
pytała, dlaczego jej syn wychodzi po nocach i krzyczy imiona ich dzieci. O tej porze wszyscy chcą spać. Wtedy mama Adama spojrzała na nią ze
Proszę pani, ja o niczym nie wiem, ale uspokoję syna.
zmieszaną miną i powiedziała, że jej syn nigdy nie wychodzi z domu w środku nocy.
<laughs>
Kłótnia obu kobiet stawała się coraz zacieklejsza.
B, b, b.
Sąsiedzi zaczynali pytać, o co chodzi, a większość z nich wzięła stronę mamy Adama. Gdyby chłopak krzyczał po osiedlu w środku nocy, z pewnością wszyscy by go słyszeli, a żaden z sąsiadów nigdy nie słyszał go o tej porze.
Okej.
Okazało się, że cała rodzina wkurzonej kobiety słyszała go w środku nocy, przez co nie mogli spać i dlatego niedługo później zdecydowali się wyprowadzić.
Chciałem tamto zatrzymać. Mhm.
Zapomniałem o tym na pewien czas, aż pewnego dnia mi się przypomniało
O kurwa.
i postanowiłem porozmawiać o tym ze swoją mamą. Może byliśmy wtedy zahipnotyzowani, zażartowałem.
Hm.
Nie, to była czyjaś sprawka, odpowiedziała. Okazało się, że pewien mężczyzna nagrał, jak Adam krzyczy w ciągu dnia, a następnie puszczał nagranie z głośnika pod domami jego kolegów. Większość sąsiadów mieszkała trochę dalej od domów kolegów chłopca, dlatego nie słyszeli krzyków w środku nocy.
Okej.
Mężczyzna dokładnie wiedział, w którym domu mieszka każdy z chłopców. Nie wiadomo jednak, jakie miał zamiary.
Mhm.
Być może chciał wywabić kolegów Adama w środku nocy i coś im zrobić.
No.
Zadźgać im nożem.
A może po prostu chciał komuś uprzykrzyć życie.
Mhm.
Pewnej nocy matka jednego z chłopców widziała mężczyznę uciekającego z głośnikiem, z którego wydobywał się nagrany głos Adama.
Okej.
Wtedy opowiedziała o wszystkim sąsiadom. Przestraszona matka jednego z kolegów Adama zdecydowała się przeprowadzić wraz z rodziną, nie czując się bezpiecznie w tej okolicy.
Mhm.
Niedługo później i ja wraz z moją rodziną się przeprowadziliśmy.
No i git.
Gdy dziś o tym myślę, uważam, że to było naprawdę niepokojące. Niezależnie od tego, jakie miał zamiary, na pewno musiał on być jednym z naszych sąsiadów.
O! Dobra widzowie, widzimy się z, powiedz mi, następnym materiale. Nie odchodźcie od monitorów.
W wrześniu ubiegłego roku miałem wypadek. Policja powiedziała moim rodzicom, że mój stan jest bardzo ciężki.
No.
Ci natychmiast przyjechali do szpitala, a gdy mnie zobaczyli, byli przerażeni.
Bardzo ciężki.
Gdy zdarzył się wypadek, ja akurat spałem, przez co nie za wiele pamiętam. Jednak jedna rzecz
Mm. Ale ty masz bicie serca!
utkwiła mi w pamięci bardzo głęboko, a mianowicie to, że nie mogłem w ogóle oddychać.
dziewięćdziesiąt osiem.
Wiecie, jak to jest nie móc złapać choćby małego oddechu?
Nie.
Najprościej wyjaśnić
Widzowie, jesteście w szpitalu. Na przykład macie taki wypadek i nie macie się złapać oddechu. I powiedzmy, no to jest ból niesamowity.
to w taki sposób. Weźcie głęboki oddech, przytrzymajcie go przez trzy sekundy, a następnie zamiast wypuszczać powietrze, spróbujcie jeszcze raz wziąć wdech. Ja miałem tak przez dłuższą chwilę, dopóki nie straciłem przytomności.
O kurwa. Co jest?
Czy nadszedł mój czas? Pomyślałem. Mam
Z- zróbcie tak i napiszcie na komentarzu, że tak zrobiliście.
wielu przyjaciół, z którymi często rozmawiałem o śmierci w bardzo błahy sposób. Jednak gdy ta zjawiła się u moich drzwi, byłem przerażony.
Mhm. O nie.
Moja twarz była tak opuchnięta, że nie mogłem otworzyć oczu.
O kurwa.
Nawet moja mama z początku mnie nie poznała. Po wypadku straciłem częściowo pamięć.
O nie.
Gdy po jakimś czasie
Najgor- najgorsze jest to, jak tracicie sobie pamięć.
się wybudziłem, moją jedyną myślą było to, że zaraz umrę, a po chwili znów odpłynąłem. Wielu ludzi pytało mnie, czy podczas bycia nieprzytomnym miałem sny i czy w ogóle czułem jakikolwiek upływ czasu. Odpowiedź brzmi nie. Gdy odzyskałem świadomość, leżałem już w szpitalu. A wiecie, co jest najstraszniejsze? Wszyscy myśleli, że świadomość odzyskałem dopiero po trzech tygodniach bycia nieprzytomnym w szpitalu. Tak naprawdę jednak świadomość odzyskałem dwa tygodnie wcześniej. Nikt o tym nie wiedział. Rodzina, pielęgniarki, a nawet
No bo jak jesteście nieprzytomni widzowie, to nikt z was nie widzi was, powiedzmy, tylko widzicie samego siebie. No nie.
Lekarz. Nie mogłem ruszyć żadną częścią swojego ciała i miałem tego świadomość, jednak słyszałem wszystko, co się dzieje dookoła mnie. Początkowo myślałem, że jestem martwy. To niebo, czy może sen? Takie myśli zaprzątały mi głowę. Jednak po chwili usłyszałem, jak moja mama do mnie mówi. Okej, jestem w szpitalu, miałem wypadek. Czułem się jak w jakimś czyśćcu.
Okej.
Chciałem jakoś dać im wszystkim znać, że ich słyszę, ale nie mogłem nic zrobić. Byłem dosłownie więźniem we własnym ciele. Pielęgniarki przychodziły do mnie trzy razy dziennie.
Okej.
Sprawdzały mój stan i reakcję źrenic na światło. Chciałem jakoś zareagować, jednak nie mogłem nic z tym zrobić. W końcu przestałem liczyć dni. Nie miałem co robić, więc starałem się spać jak najwięcej. Gdy nie mogłem, wyobrażałem sobie w głowie różne rzeczy, co w końcu stało się bardzo nudne.
Okej.
Gdy myślałem, że minęły trzy lub cztery dni, okazywało się, że minął zaledwie dzień. Godziny wizyt były zazwyczaj w ciągu dnia, więc był to mój główny wyznacznik przemijających dni. Po jakimś czasie zacząłem martwić się o swój stan fizyczny.
Mhm.
Czy nic się nie stało z moimi kończynami? Czy nie uszkodziłem kręgosłupa podczas wypadku? Wtedy uświadomiłem sobie, że parę lat temu podpisałem zgodę na bycie dawcą organów po mojej śmierci. Co jeśli moi rodzice zdecydują się przekazać moje organy komuś innemu, mimo tego, że wciąż żyję? Wiedziałem, że będę miał poważny uraz psychiczny, nawet jeśli uda mi się jakoś z tego wyjść.
Mhm.
Co gorsze, czułem dokładnie ból na całym moim ciele. Najbardziej bolesny był moment, w którym wywiercili mi dziurę w gardle. Lekarz stwierdził, że jestem w śpiączce, dlatego wszystkie czynności odbywały się bez żadnego znieczulenia. Po odzyskaniu przytomności uświadomiłem sobie, że ból, który czułem wcześniej, był i tak dziesięć razy mniejszy od tego, który odczuwałem później.
Okej.
Gdy byłem w śpiączce, zmiany opatrunków w ogóle mnie nie bolały, jednak po odzyskaniu przytomności czułem wtedy ogromny ból. Na oddziale intensywnej terapii zazwyczaj wyraźnie widać, jaki jest stan pacjentów. Pielęgniarki dbają o czystość i dają leki w wyznaczonych godzinach. Od tamtej pory mam niezwykły szacunek do tego zawodu. Pewnego
Widzowie, bez żadnych komentarzy mi tam, dobra?
dnia pielęgniarka wstrzyknęła mi coś przez rurkę w nosie. Do tego czasu w ogóle nie odczuwałem głodu, jednak po podaniu mi tego skromnego posiłku poczułem wilczy głód. Rzecz jasna, nie czułem smaku jedzenia, jednak mimo to sam proces transportu posiłku do mojego żołądka był niezwykle przyjemny.
Czułem, jak coś ciepłego wypełnia moje ciało i było to chyba najprzyjemniejsze uczucie, jakiego tam doświadczyłem.
Mhm. Okej.
Niedługo później cofnęli część podanego mi posiłku, aby sprawdzić siły trawienne mojego żołądka. Czułem, jak jedyna w tamtym czasie przyjemność jest ze mnie wysysana, czego bardzo nie lubiłem. Mimo to, za każdym razem jak słyszałem pielęgniarkę przychodzącą z posiłkiem, byłem przeszczęśliwy.
Hm.
Minęły dwa tygodnie, kiedy doktor podjął decyzję o próbie wybudzenia mnie. Po wstrzyknięciu mi jakiejś substancji, czułem, jak moje oczy natychmiast się otwierają. Jednak lekarz stwierdził, że miało to miejsce dopiero po godzinie od wstrzyknięcia. Mimo to wszyscy byli bardzo zdziwieni, gdyż mało kto budzi się już po godzinie.
Mhm.
Oczywiście poza otwarciem oczu nie mogłem w tamtym momencie zbyt wiele zrobić z moim ciałem. Z czasem starałem się ruszać palcami, a nawet próbowałem coś powiedzieć.
Okej.
Przez następne tygodnie miałem codziennie rehabilitację w celu jak najszybszego powrotu do zdrowia.
Tak to jest.
Wszystkie moje mięśnie były osłabione i mało wydajne. Najgorsze było chodzenie do toalety.
Hm.
Sami domyślcie się dlaczego. Po kolejnych paru tygodniach mogłem w końcu opuścić szpital. Gdy leżałem jeszcze nieprzytomny w szpitalu, często słyszałem, jak pielęgniarki plotkują. Po powrocie do domu wyznałem rodzicom, że przez około dwa tygodnie byłem świadomy tego, co się dzieje wokół mnie. Jednak nie chciałem zdradzać niczyich sekretów, które w tamtym czasie poznałem. Przez parę następnych nocy dużo myślałem nad tym, czego doświadczyłem.
Mhm.
Co jeśli nagle moje płuca odmówią posłuszeństwa i znowu nie będę mógł złapać oddechu? Przez strach o to bardzo mało spałem w tamtym okresie.
Tak to jest.
Bałem się, że znów stanę się więźniem własnego ciała i nie będę mógł się ruszać ani nic powiedzieć. Najbardziej przerażał mnie fakt, że ludzie wokół mnie znów będą nieświadomi tego, że jestem przytomny. Słuchanie płaczu bliskich i ich rozmowy o tym, co się może stać, są bardziej bolesne, niż można sobie wyobrażać. Może ta historia nie należy do najstraszniejszych, jednak chciałem wam opowiedzieć o czymś zupełnie innym, o czymś, czego mało kto doświadczył.
Mm.
Pamiętajcie, aby być ostrożnym.
Bądźcie ostrożni, widzowie. Rozglądajcie się na drogach. No, a my wracamy już ostatni film i tyle. Porwanie czy...
To wydarzyło się, gdy miałam szesnaście lat. Marzyłam o nowym iPhone'ie po tym, jak mój brat zniszczył mój stary telefon.
No nie siedemnaście? <laughs> No.
W głębi serca cieszyłam się z tego, bo miałam powód, aby kupić sobie najnowszy model.
Za ile?
Kosztował on jednak prawie tysiąc dolarów i nie było mowy o tym, aby rodzice mi go kupili.
Jak to nie? Idź zapytaj.
Postanowiłam więc pójść do pracy. Zostałam zatrudniona w markecie i zazwyczaj brałam późne zmiany.
O.
Mój współpracownik John był bardzo miłym gościem i dużo mi pomógł.
Dobry pomysł.
Macie przyjaciela Johna?
Podczas jednej ze zmian moi rodzice byli na wyjeździe, co oznaczało, że musiałam wrócić do domu pieszo. Było późno, więc poprosiłam Johna o podwózkę.
Podwiedź cię mała?
Powiedziałam mu, jak dojechać do mojego domu, jednak on mnie nie słuchał. Jechaliśmy kilkanaście minut, aż dotarliśmy do opuszczonej restauracji.
No i co?
Błagałam go, aby odwiózł mnie do domu, jednak ten chwycił mnie za ramię i zaciągnął do środka. Wewnątrz siedziała przywiązana do krzesła kobieta, która wyglądała, jakby nie spała od kilku dni.
Hm.
John posadził mnie na krześle obok i też przywiązał. Wtedy po raz pierwszy zauważyłam u niego tak dziwny wyraz twarzy. W tamtym momencie żałowałam, że mu zaufałam. Zamknął drzwi i poszedł do innego pomieszczenia. Na szczęście nie zakleił mi ust i mogłam rozmawiać z tą kobietą. Powiedziała mi, że John należy do grupy, która porywa kobiety, znęca się nad nimi, a następnie je zabija.
Okej.
Policji nigdy nie udało się ich złapać. Byłam tak przerażona, że nie mogłam pozbierać myśli. Wiedziałam jednak, że nie mogę się poddać i muszę zawalczyć o swoje życie. Udało mi się uwolnić, po czym pomogłam nieznajomej kobiecie. Próbowałyśmy wyjść po cichu, jednak po opuszczeniu restauracji widziałam, jak John nas obserwuje z uśmiechem na twarzy.
Hm.
Na szczęście zostawił kluczyki w aucie i mogłyśmy uciec jego samochodem. Zadzwoniłyśmy na policję, a następnie wskazałyśmy im opuszczoną restaurację.
Okej.
Niestety Johna już tam nie było. Po dziś dzień przechodzą mnie ciarki, gdy o tym myślę. Co by się stało, gdyby John przyłapał mnie na próbie ucieczki za wcześnie?
No co, by cię zajebał, no proste, no. Dobrze, widzowie. Subskrybujcie, komentujcie, chcecie więcej, zostawcie koniecznie łapę w górę i zostawcie tam dla mnie lajka, bo promujecie mi odcinki i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, cześć.